Cześć, witam w inwestycjach w internecie. W dzisiejszym filmie zajmiemy się firmą Skyllex i tym, co aktualnie dzieje się w Skylexie. Zasypuje się mnie mnóstwem pytań. Damian, co myślisz na temat tego, co będzie? Czy dostaniemy swoje pieniądze, czy ich nie dostaniemy? Jak uważasz, czy ta sytuacja jakkolwiek się rozwinie? No, zamierzam odpowiedzieć wszystkim w tym momencie hurtowo. Moi drodzy, Skyllex wstrzymał wypłaty. Wiele osób nie dostało wypłat, właściwie nikt nie dostał wypłat od kilku dni. Te wypłaty są albo cofane z powrotem na konto, albo po prostu są cały czas w pendingu, widnieją jako new, nie są one zrealizowane. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego marca miał miejsce event Skylexa, który odbywał się w Niemczech. Wielu inwestorów, wielu, wielu liderów wzięło udział, natomiast informacje, które spłynęły do nas z tego eventu, są naprawdę szczątkowe. Nie wiadomo zbyt wiele. Skyllex w tym momencie twierdzi, że otworzył bank, że mają wydawać swoim inwestorom karty Visa, Mastercard, że będzie możliwość robienia wypłat na te karty, natomiast nie jest to tak jakby konieczne według Skylexa, żeby posiadać tę kartę, żeby zrobić sobie wypłatę. Te karty tak naprawdę jest dobrowolne ich wyrobienie, przy czym żeby wyrobić tę kartę trzeba wpłacić tysiąc dolarów, aż tysiąc dolarów na jeden z procesorów płatniczych, który podają na stronie i ten tysiąc dolarów ma być później dostępny na tej karcie. No osobiście nie polecam tego rozwiązania, bo to byłoby jakieś absolutnie nielogiczne zamawianie tej karty w tym momencie, skoro wypłaty są wstrzymane, nie ma tych wypłat. Skyllex cały czas twierdzi, że te wypłaty będą. Tomas na jednym z webinarów zadeklarował, zapewnił, że wszystkie wypłaty zostaną zrealizowane do siedemdziesięciu dwóch godzin od momentu tamtego webinaru. Nie zostały. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach zorganizował kolejny webinar, na którym już nie wspomniał ani słowa o tym, dlaczego wypłaty są wstrzymane i czy w ogóle będą wznowione. Powiedział tylko o tym, że Skyllex jest na najlepszej drodze do otrzymania licencji bankowej, a właściwie ją już chyba otrzymał, to było w języku rosyjskim, nie wszyscy wszystko dobrze zrozumieli, i skupił się na tych kartach, że będzie można sobie te karty wyrobić. W związku z powyższym zdecydowanie należy wstrzymać się z jakimikolwiek depozytami w Skylexie. Nie należy wpłacać do Skylexa nowych pieniędzy. Pieniędzy, które tam macie już, które tam są i których nie możecie wypłacić, można zreinwestować. No bo cóż możemy zrobić innego, jeżeli oni nam tych pieniędzy nie chcą wypłacić? No najlepszym rozwiązaniem jest zreinwestowanie tych pieniędzy, a nie trzymanie ich bez sensu na balansie, bo być może, być może, zaznaczam, być może, kiedyś będzie możliwość ich wypłacenia. Jak sytuacja wygląda z mojego punktu widzenia?
To wszystko, co się dzieje ze Skylexem, to, że najpierw dołożyli te plany związane z ropą, w tej chwili to już są cztery plany związane z ropą, no oferują jakiś absolutnie chory procent. No, tak jakby w moim odczuciu było tylko chęcią pozyskania dodatkowych pieniędzy. Według mnie, zaznaczam, że to jest tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, Skyllex ma problemy z płynnością finansową i nie ma pieniędzy na wypłaty. Do tego dochodzi jeszcze obniżony w tej chwili kurs bitcoina. Musieliby tych bitcoinów tak naprawdę zapłacić więcej, bo oni to przeliczają po aktualnym kursie, więc już w ogóle byliby w plecy, ale nie wypłacają nie tylko na bitcoin, nie wypłacają ani na A D V Cash, ani na żadne inne procesory. Robią jakąś szopkę, twierdząc, że, że otwierają bank w tym momencie, że te karty wyrabiają. Według mnie jest to granie na czas i mają zbyt mało odwagi, żeby powiedzieć po prostu nie wypłacimy wam tych pieniędzy. Ale podkreślam jeszcze raz, to jest moje własne, osobiste odczucie i moja własna interpretacja sytuacji w Skylexie. Sam mam tam kilka ładnych tysięcy dolarów. Oglądaliście moje filmy, te dwa glimpsy, które były na jednym z filmów, to nie są jedyne glimpsy, które tam miałem, później założyłem kolejne. Mam tam bardzo dużo pieniędzy i no, liczę się z tym, że mogę ich już nie zobaczyć. Skoro program przestał wypłacać, mija się z jakąkolwiek logiką wpłacanie do programu nowych pieniędzy. Należy Skylexa obserwować, należy czytać wszelkiego rodzaju newsy, nowinki, natomiast dopuścić też do siebie taką możliwość, że pieniądze, które są w Skylexie, no na zawsze już tam pozostaną i nie zobaczymy ich na swoich procesorach. Natomiast ta sytuacja nie jest jeszcze przesądzona. Ja sam ze sobą będę się przygotowywał na takie rozwiązanie, że raczej tego już nie zobaczę. Można mieć nadzieję, nadzieja umiera ostatnia. Natomiast podsumowaniem tego filmu chciałbym, żeby było to, że nie polecam wpłaty żadnych pieniędzy do Skylexa na chwilę obecną. Nie wpłacamy nowych depozytów, wstrzymujemy się z tym. To, co będzie z pieniędzmi, które się znajdują tam, zobaczymy za jakiś czas. Pokażą to, podejrzewam, najbliższe dni, może tygodnie. Nie wpłacamy absolutnie żadnych nowych depozytów. No chyba że ktoś ma ochotę stracić pieniądze albo taką chimerę, że chce przekazać Skylexowi pieniądze, to bardzo proszę. Natomiast no ja tego osobiście nie polecam. To tyle w dzisiejszym filmie. Już wiecie, czego nie robić. Jeżeli macie ochotę być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które są publikowane na tym kanale, kliknijcie sobie klawisz subskrybuj, zaznaczcie dzwoneczek, wtedy nie ominie Was żadna nowość, łącznie z takimi przestrogami jak ta. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam. Cześć!